Dzisiaj, kochani, to, co tygryski książkowe lubią najbardziej, czyli zdobycze książkowe, czyli book haul. Book haul jesienny, book haul ostatnich tygodni, czyli co pysznego upolowałam, a upolowałam całkiem sporo. Hej, hej, moi drodzy, w ten cudny październikowy jesienny dzień witam Was Olga z Wielkiego Buka. Zapraszam Was na jesienny book haul i on jest taki naprawdę jesienny, z bezsenną nutą na dokładkę, nie będę przed Wami ukrywać. Nawet, słuchajcie, myślałam, że tych książek będzie ciut mniej, ale teraz jak zebrałam je zewsząd i ustawiłam sobie tutaj na podłodze, to okazało się, że jest ich całkiem sporo. Więc słuchajcie, to co lubicie najbardziej, book haul, zdobycze książkowe, vibe jesienny, <laughs> czyli jesienny nastrój zupełnie. Zaczynamy, kochani. I zaczynam, słuchajcie, od tytułu, na który polowałam długo, którego wyczekiwałam, a którego być może nie zobaczycie dokładnie, bo mi się tutaj lampa odbija. Ślepowidzenie Petera Wattsa. Słuchajcie, jest to wznowienie od Maga, wyczekiwane od lat, słuchajcie, dlatego że Ślepowidzenie do tej pory w antykwariatach czy na Allegro chodziło po ponad 200-300 zł, słuchajcie, no więc sobie wyobraźcie. Ślepowidzenie w tym najnowszym właśnie pięknym wydaniu. Ślepowidzenie polecił Wojtek Gunia. Jest to, słuchajcie, powieść o kosmicznych wampirach. <laughs> Jest to najprostsze ujęcie tematu. Petera Wattsa już możecie kojarzyć z Rozgwiazdy, o której Wam opowiadałam w ostatnim czasie w Bezsenną Środę właśnie. Jestem ogromnie ciekawa tej powieści, specjalnie nic sobie nie spoilerowałam, niczego sobie nie zdradzałam. No i oczywiście opowiem Wam jeszcze w tym roku, bo tak czekałam na ten tytuł, że jak w końcu się pojawił, to musiał trafić w moje ręce. Ja mówiłam Wam, że będzie bezsennie. W ostatnim czasie zrobiłam sobie również taką niespodziankę i upolowałam w tym pięknym pinguinowym wydaniu Penguin Classics właśnie w oryginale Drakulę i Frankensteina, bo tej klasyki grozy nigdy dla mnie za wiele na półkach. Tak przynajmniej uważam. A tak naprawdę to chciałam Wam powiedzieć, że mam Frankensteina w takim zbiorowym wydaniu jako większą nowelę właśnie. Drakulę mam po polsku, więc te właśnie oryginalne wydania, tym bardziej w tych pięknych okładkach właśnie pinguinowych, to jest, słuchajcie, materiał taki szyty, no coś pięknego właśnie, więc dołączają na moje półki. Tak jak mówię, Frankensteina Mary Shelley, nigdy za wiele. Drakuli Brama Stokera, nigdy za wiele. No właśnie. A i chciałam Wam jeszcze tylko powiedzieć, że klasyki pinguinowe zawsze są uzupełnione o wstęp jednego z literaturoznawców, osób, które właśnie komentują i tworzą szerszy kontekst dla powieści, dla danego wydania. Jeśli słyszycie chrapanie, to nie jest to przypadek, bo niektórzy za mną po prostu zasnęli.
Jeśli nie wiecie, to przy każdym moim ostatnim filmie jest ze mną Lala, tylko że jest <laughs> niewidoczna, bo śpi za mną i nie chce się pokazywać. Kolejna zdobycz, słuchajcie, to Dziedzictwo Usherów Roberta McCammona. Dziedzictwo Usherów, czyli jest to zabawa, że tak powiem, nowelą Zagłada domu Usherów Edgara Allana Poe. Z tego, co się zorientowałam, to Dziedzictwo Usherów jest właśnie hołdem złożonym tej jednej z najsłynniejszych noweli, opowiadań Edgara. Co więcej, jest to jakby rozszerzenie całej tej historii i jakby dodanie większej ilości wątków. Tym bardziej intrygujące i ciekawe, biorąc pod uwagę fakt, że właśnie na Netflixa wleciał serial, który inspiruje się opowiadaniami Edgara Allana Poe, którego tytuł nawiązuje właśnie do Usherów, w którym główną rolę odgrywa Maska Śmierci Szkarłatnej, z tego co się zdążyłam zorientować. Jeżeli już oglądaliście serial, to dajcie mi znać, co o nim myślicie. A propos niespodzianek, które sobie zrobiłam, słuchajcie, Vampires of El Norte, Isabel Cañas. Zachwycaliśmy się ostatnio Haciendą, która pojawiła się właśnie w Polsce, wielkobukowy bezcenny patronat, jedna z najwspanialszych powieści gotyckich. Isabel Cañas nawiązuje do meksykańskiego folkloru, nawiązuje do meksykańskich legend. Jej powieści nawiązują do jej dziedzictwa właśnie rodzinnego i w Vampires of El Norte zaczęłam, słuchajcie, czytać i co to jest za klimat. Pojawia się motyw właśnie krwiopijczej istoty, która, słuchajcie, napada tutaj na dwójkę młodych, dorastających ludzi i ranna zostaje ugryziona, zostaje tutaj dziewczyna. Jestem bardzo ciekawa, co dalej się wydarzy. Vampires of El Norte. Mam nadzieję, że wydawnictwo Mowa trzyma łapki, słuchajcie, na pulsie i będzie również polować na ten tytuł. A teraz słuchajcie, nasze podwórko, czyli Marta Bijan i Muchomory w cukrze. Marta Bijan, <clears throat> czyli piosenkarka, pisarka obecnie, która zachwyca młodszych czytelników horrorami, powieściami grozy właśnie, nakierowanymi na to młodsze pokolenie. Ogromnie mi się to podoba, Marta Bijan pięknie wciąga ich w horror i w grozę i zaczęła właśnie również od Muchomorów w cukrze, kiedy mówimy o powieści, dlatego że mieliśmy również Domy Inne Duchy wcześniej jako zbiór opowiadań, który łączy się w jedną całość. Tutaj mamy jej pierwszą taką powieść właśnie grozy, Muchomory w cukrze, której jestem ogromnie ciekawa. I teraz już wyszedł drugi jej tytuł, którego zapomniałam, ale który też upoluję i chyba Wam zbiorczo o nich właśnie opowiem, bo jestem tej Marty, strasznej Marty, ogromnie ciekawa. W moje łapki trafiła również Godzina Czarów od Małgosi Starosty, naszej ulubionej Małgosi Starosty.
która jest prawdziwą mistrzynią komedii kryminalnej. Tym razem w powieści grozy również dla młodszych czytelników. Ja już wspominałam ten tytuł przy okazji premier właśnie i tutaj mamy chyba nowy dworek i jego tajemnicę i młodą bohaterkę, która musi je rozwikłać. No, klasyczny motyw Halloween właśnie nawiedzonego domu. Również jestem ogromnie ciekawa, jak Małgosia Starosta w tej straszniejszej formie się tutaj sprawdziła. Dostałam również niespodziankę od Państwowego Instytutu Wydawniczego, czyli od wydawnictwa PIW, opowieści niesamowite z języka włoskiego. I słuchajcie, trochę wstyd przyznać, bo ja żadnego z tych nazwisk w ogóle nie kojarzę, które się tutaj pojawiają. To jest w ogóle taka seria opowieści niesamowite, są z języka angielskiego, z języka rosyjskiego, z języka francuskiego, niemieckiego i właśnie teraz też z włoskiego. I powiem Wam, że to jest fantastyczna seria, bo ona pokazuje różnorodność grozy właśnie w literaturze europejskiej i można odnaleźć takie fantastyczne perełki, kiedy chodzi o opowiadania, o opowieści w ogóle grozy właśnie i bezsenne, że to jest coś wspaniałego. Teraz właśnie opowieści niesamowite z języka włoskiego. I tak jak mówię, ja słuchajcie, w ogóle tych nazwisk nie znam, ja tych opowieści nie znam. Ale mogę się domyślać, że to będzie coś zupełnie chorego na głowę. A dlaczego? Dlatego, że kojarzę baśnie włoskie. A baśnie włoskie to jest, słuchajcie, coś zupełnie odjechanego. To są, słuchajcie, takie historie, które zupełnie miażdżą i <laughs> potrafią sprawić, że patrzymy na tę historię i się pytamy, ale co? No właśnie, i mogę się domyślić, że te opowieści będą również takie. Przed chwilą, słuchajcie, wspominałam Wam właśnie Zagładę domu Usherów i chciałam Wam pokazać te trzy książki, które dostałam od wydawnictwa Replika przy okazji naszej właśnie współpracy, jak ostatnio tworzyłam filmik z klasyką grozy, którą warto znać. I chciałam Wam tutaj pokazać, bo mamy Nawiedzony dom na wzgórzu. No to jest moja najulubieńsza jedna z powieści napisana przez kobiece autorki, Shirley Jackson. To jest horror psychologiczny. To jest dość trudna lektura, jeżeli oczekujemy takich ostentacyjnych strachów, ale jeżeli wkręcicie się w klimat, to na pewno to poczujecie. Nawiedzony dom na wzgórzu, o którym trąbię, trąbię od lat. Drugi w tym zestawieniu był właśnie zbiór opowiadań Zagłada domu Usherów z tytułową Zagładą jako tym czołowym opowiadaniem. I tu mamy właśnie i opowiadania, ale mamy też wybór poematów. Tutaj jest ich tylko kilka, ale Zagłada domu Usherów jest tą najważniejszą. I to jest również tytuł, który teraz idealnie się sprawdzi, jeżeli chcecie obejrzeć serial na Netflixie. Warto zacząć od podstaw, czyli od klasyki i od Edgara Allana Poe. I wreszcie w tym zestawieniu była również Loteria Shirley Jackson i to jest perła.
Dlaczego? Dlatego, że to nie jest powieść. Jest to w ogóle <laughs> to chrapanie, zaraz mnie nie będzie słychać, tylko to chrapanie. No ale mam nadzieję, że to przeżyjecie. Słuchajcie, Shirley Jackson w opowiadaniach. To jest coś bardzo mrocznego, to jest coś bardzo niepokojącego. To jest coś bardzo miażdżącego czytelnika często. No chociażby tytułowa Loteria, która jest opowiadaniem, no nie chcę nic Wam zdradzać, dlatego że jeżeli Wam zdradzę, no to oczywiście jakby twist tego opowiadania zostanie zdradzony, a tak nie można. Opowiadania to są te krótkie formy, które fantastycznie wszystko owijają i Shirley Jackson potrafi to robić. Fantastyczne tytuły zresztą, wybór jest znakomity i również mam nadzieję, że sięgniecie po te tytuły. To nie są tylko i wyłącznie takie horrory psychologiczne jak Nawiedzony dom na wzgórzu. Tutaj Shirley Jackson no, pokazuje, na co ją stać i robi to w doskonały sposób. Na pewno zdradza ludzką naturę. To, czym naprawdę w środku jesteśmy. Jeśli polujecie po Biedronkach na wydania klasyki od wydawnictwa Świat Książki, to teraz w tej najnowszym właśnie zestawie będzie Dziadek do orzechów Ernsta T.A. Hoffmana. Zobaczcie na to zjawiskowe wydanie. To jest oczywiście chudzinka, bo to jest opowiadanie, to jest nowela, niepokojąca również, taka drażniąca, a jednocześnie w tym świątecznym, wspaniałym klimacie. W ogóle jeżeli chodzi o Hoffmana, to on mnie przeraził Piaskunem i tam też pokazał, na co go stać, kiedy mówimy o grozie, takiej baśniowej grozie. I on potrafi tym Piaskunem wyprowadzić z równowagi, a w Dziadku do orzechów, do którego my się przyzwyczailiśmy przez balet, przez to, jak jest przedstawiany właśnie w taki baśniowy sposób, że to jest taka baśniowa, piękna historia. A tam jest sporo, sporo mroku również i Hoffman potrafi to pokazać. Więc jeżeli polujecie na klasykę, warto również Hoffmana upolować. A na koniec, kochani, powieść, na którą również bardzo czekałam. Jest to kontynuacja Ślepnąc od świateł, czyli dawno temu w Warszawie Jakuba Żulczyka. Zobaczcie, jaka cegła. No właśnie, kto kojarzy Ślepnąc od świateł, kto kojarzy fenomenalny serial, który powstał na podstawie tej powieści, ten wie, w jakim klimacie się tutaj obracamy. Brudne miasto, jego tajemnice i bohaterowie, którzy walczą ze swoimi demonami. I tutaj ta historia kontynuuje się. Jestem ogromnie ciekawa, co też Jakub Żulczyk wymyślił tym razem. I czy ta kontynuacja podoła, że tak powiem, Ślepnąc od świateł właśnie. Czytam w ten weekend, będę pisała recenzję dla Empiku Pasje.
I tak to właśnie, kochanie, wygląda. Book haul jesienny, wielkobukowy, jak widzicie, mocno <laughs> z nutką bezsenną. Tak jakoś wyszło, ale jest to bardzo jesienny nastrój, musicie sami przyznać. Jestem ogromnie ciekawa, co kupiliście dobrego, co wypożyczyliście w bibliotekach, co wpadło na wasze półki wirtualne. Dawajcie koniecznie znać, co teraz czytacie, co polecacie, co może też o czym chcielibyście usłyszeć tutaj na Wielkim Buku. Również wybierajcie z tych tytułów, które dzisiaj pokazałam. Tak jak powiedziałam, chciałabym opowiedzieć o książkach Marty Bijan również jeszcze w tym roku. Nie wiem, czy mi się to <laughs> uda. Powiem Wam w ogóle, że jeżeli chodzi o bezsenne środy, to one już są wszystkie zarezerwowane do końca roku. Ja wiem, jak to, słuchajcie, brzmi. To brzmi również mrocznie, bo nagle widzimy, że to już zostało tylko kilka tygodni i nagle dowiemy się, jakie książki są tymi najlepszymi w tym roku, a wybór będzie cholernie trudny. No właśnie, dawajcie znać, co czytacie. Tak jak powiedziałam, życzę Wam pięknego jesiennego zaczytania, a my widzimy się niebawem. Do zobaczenia! Pa, pa!